Cześć, tu Mobi, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj mam taki trudny temat, dlatego że pojawiły się testy w nowych grach, czyli Red Dead Redemption oraz Call of Duty Modern Warfare, kart graficznych, ale żaden z recenzentów nie wspomina o pewnej anomalii, że to jeszcze tak nazwę w tej chwili, która mi się rzuciła w oczy i prawdopodobnie im też. Spójrzcie tutaj na wyniki kart opartych na chipach Pascal od Nvidia. W tamtym roku, w kwietniu, przeszedłem z Radeona 580 na GeForce'a 1070. Dlaczego? Żeby zwiększyć sobie wydajność w grach o około 30%. I tak było, tak naprawdę było. Natomiast to było, można powiedzieć, i się skończyło. Dlatego, że w tej chwili ta właśnie karta 1070 została dogoniona przez Radeon, ale nie dlatego, że w Radeonach jakoś znacząco wzrosła wydajność. Nie, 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 nie. Dlatego, że Nvidia przestała wspierać moim zdaniem Pascale w najnowszych grach. A dlaczego mi to wychodzi? A już Wam mówię. Jeszcze niedawno w najnowszych testach sprzed 2 tygodni Nvidia, tu macie na portalu PCLab w teście 1060 Super. 1060 Super miała wydajność niższą od 1060 Ti, co jest normalne, bo tak są pozycjonowane te karty, ale również niższą od referencyjnego modelu 1070. Zobaczcie. Metro Exodus, czyli gra też mocno wymagająca pod względem graficznym. Ultra, Full HD. Wrzućmy sobie coś innego. Proszę bardzo. Wiedźmin 3, dosyć stara już gra, ale oparta bardzo mocno na kartach graficznych. Spójrzmy, jaką mamy tutaj sytuację. 1070, 51 klatek. 1660 Ti, 51 klatek. Jest remis. Więc zobaczmy sobie na kolejnej grze, tym razem bardziej opartą na procesorze, ale od karty też wymagającą sporo, czyli o Assassin's Creed Odyssey. Sprawdzamy wyniki. 1070 53,4, bardzo wysokie, Full HD. Szukamy Ti-ki, 55, różnica 1,6 klatki, czyli niezauważalna i równie dobrze może być błędem pomiarowym. I co? I wracamy do Red Dead Redemption. Mamy 1070, 52 klatki, 52 FPS-y. Szukamy 1660 Ti, Proszę bardzo, 60 FPS-ów. 60 FPS-ów. Różnica prawie 20% pomiędzy tymi kartami. Skąd to się wzięło? Nagle? Ale może tylko przypadek. Wracamy do portalu PC Lab i bierzemy najnowszy Call of Duty Modern Warfare. Szukamy 1070. Szukamy, szukamy, szukamy. Jest. Ten sam referencyjny model, który był w teście poprzednich gier. 74,8 klatki. Szukamy w tej chwili 1660 Ti. 86,1. 11 klatek przewagi. Zobaczcie. Tutaj mamy zwykłą 1660, 74 i 1070, 74. Widzicie, co zrobiła Nvidia? Nvidia zaczęła pozycjonować 1070 na poziomie 1660 podstawowej, gdzie do tej pory 1070 we wszystkich testach, które weszły na premierę, 1660 Ti i 1660 Super, była właśnie na poziomie tych dwóch kart. W tej chwili poprzez ucięcie wsparcia, jestem po prostu o tym przekonany, ucięcie wsparcia dla Pascali, Pascale spadły do poziomu 1660 wartych 1000 zł. Najbardziej boli to właśnie ta różnica między AMD a Nvidią, ponieważ te osoby, tak jak ja, które przeszły z 580 na 1070, które były w granicach 30% wydajniejsze w grach, mają teraz 10% wzrost wydajności w stosunku do 580, a w stosunku do 590 praktycznie nie ma żadnej różnicy. To jest znowu błąd pomiarowy. Wracając do naszego testu 1660 Super na PC Labie, weźmy sobie Shadow of Tomb Raider i poszukajmy właśnie tej różnicy. Mamy tutaj gdzieś 580, jest 580, mamy 48 klatek, a 1070 68 klatek. Tu jest nawet prawie 40% różnicy. I jak widzicie, 1660 zwykła była o ponad 10% wolniejsza, a w tej chwili się wyrównała. Zobaczmy inną grę. Nie wiem, Project Cars. Żeby się nie nudziło, to zmieniajmy. 580, 55, 1070, 97 klatek.
1660 Ti 95 klatek. Wiecie co, no, żeby taki test przeprowadzić i potwierdzić tą moją śmiałą tezę, że Nvidia porzuciła Pascale, po prostu nie robi aktualizacji sterowników dla Pascali, tylko zostawiła je na starych sterownikach, musiałbym mieć 16 chociaż 60. Jeżeli spodoba Wam się ten film i będziecie tym zainteresowani, to oczywiście łapkujcie i piszcie komentarze. Załatwię 1660 i porównam ją do mojej 1070 lub do 1060. I zrobię to i na starych sterownikach, i na nowych sterownikach i wtedy powinna wyjść ta różnica, która nastąpiła po przejściu ze starych sterowników Nvidia do najnowszych. Na tą chwilę moje rozczarowanie Nvidią jest olbrzymie, dlatego że moja 1070 musi iść do sprzedania. Ktoś kupi, pewnie będzie zadowolony, ale już będzie wiedział, jaki jest to poziom wydajności. Nie będzie liczył na olbrzymi wzrost, jeżeli chodzi o w stosunku do 580. Natomiast ja przesiadam się na Radeona. Kupiłem już sobie Radeona RX 5700 XT i pewnie najbliższe 2 lata właśnie spędzę na tej karcie. No i jeszcze raz podkreślam, no, moje rozczarowanie Nvidią jest w tej chwili olbrzymie. Tutaj w tym filmie na szybko wsparłem się testami na PC Labie. Oczywiście linki do PC Labu macie w opisie i też w karcie, a także do Hardware Unboxed. Naprawdę dwa fajne testy w Red Dead Redemption oraz w Call of Duty Modern Warfare, które właśnie pokazują nam to odcięcie, jak tlen, odcięcie tlenu dla Pascali. Więc jeżeli zastanawiacie się nad nowymi kartami i chodzi Wam po głowie 1070, to nie ryzykujcie, tylko po prostu odpuśćcie sobie tą 1070 jako nową kartę, jaką używaną tak, tylko zobaczcie na nią wtedy jako wydajność karty 1660 i te plus dodatkowe 2 GB RAMu, które ma. Natomiast nie patrzcie na nią w ten sposób, że jest to karta wyżej pozycjonowana niż 1660, bo tak już nie jest. Jeżeli chcecie coś o wydajności 1070 jeszcze sprzed 2 tygodni, to kupujcie 1660 Ti, ale powiem Wam, że ja bym po prostu sobie to kompletnie odpuścił. Odpuściłbym Nvidię w tym momencie. Jeżeli ktoś chce RTX-a, no to dobrze. Jeżeli ktoś chce Ray Tracing, dobra, kupujcie sobie Nvidię. Natomiast jeżeli nie potrzebujecie Ray Tracingu i chcecie po prostu wydajną kartę, żeby Wam wystarczyła na kilka lat, to jednak patrzcie w kierunku AMD, choć jakieś tam drobne problemy ze sterownikami jeszcze są. Ponieważ to, co zrobiła w tej chwili Nvidia, za rok może to samo stać się z 1660.
Bo nie są to karty RTX, które będą wspierane kilka lat. Może po prostu nagle spaść im wydajność w najnowszych grach, bo nie dostaną optymalizacji pod najnowsze gry, tak jak w tej chwili już pod te dwie nie dostały Pascale. Za 5 dni wychodzi Star Wars Jedi Fallen Order i zobaczymy, jak tam będzie wyglądać, bo jeżeli sprawa się powtórzy, to dla mnie sprawa już wtedy jest totalnie jasna. A jak mówię, jak będzie dobra oglądalność tego filmu i będziecie chcieli zobaczyć prawdziwy test <clears throat> przeze mnie wykonany na bazie tych właśnie Pascali i nowych 1660, to piszcie w komentarzach, łapkujcie, udostępniajcie ten film i wtedy w ciągu tygodnia, dwóch zrobię dla Was taki specjalny test właśnie porównujący to, o czym w tej chwili mówię, czyli stare z nowymi sterownikami i Pascale z 1660. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.